Twoje imię, nagrywamy się.
Patryk.
Patryk skacze, jaki masz numer?
Trójeczka.
Trójeczka. Dobra, wszystko mamy gotowe. Patryk, złap sobie za tasiemki. Do komendy go trzymasz, po go jak chcesz, dobra?
Okej.
Możemy podejść, wszystko jest gotowe. Trzymaj tasiemki, bo widzę, że puściłeś rękę. O, super. Wystaw sobie palce za krawędź trochę. No, palce od stóp, nie?
A.
Jeszcze trochę. Okej, mamy to? Gotowy?
Nigdy.
Ready, set, go!
No i spocznij. Przeciążenia chyba nie dla mnie. Przeciążenia chyba nie dla mnie.
Nie?
No, ale fajnie było.
Ważne, że się podobało. I stajemy na nogi. To co, gratulacje.
Dzięki śliczne.